Magdalena Wrejcewicz, witam i zapraszam na szósty odcinek Mody na segregację. A dziś w programie między innymi podsumowanie funkcjonowania systemu po roku od wejścia w życie nowelizacji ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, a także prezentacja regionalnych instalacji przetwarzania odpadów komunalnych. Nowy system gospodarowania odpadami działa od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Zdaniem władz związku system działa dobrze, choć wymaga pewnych usprawnień. Oceny dokonano podczas specjalnej konferencji prasowej. Nowy system gospodarowania odpadami został wprowadzony na mocy nowelizacji ustawy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
O utrzymaniu czystości porządku w gminie. Ta ustawa była, proszę Państwa, nowelizowana trzynastokrotnie. Trzynastokrotnie. Ostatnia jej nowela z pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku jest tylko nowelą. Proszę wyobrazić, że ta nowela w miejsce dotychczasowych artykułów piętnastu, bo tyle liczyła ustawa, dokonała nowelizacji jedenastu artykułów i dodała pięćdziesiąt dwa nowe artykuły. I w takiej trudnej rzeczywistości znaleźliśmy się my jako samorządy gminne.
Gminy członkowskie związku należą do tych samorządów, gdzie mimo pewnych problemów przejściowych system udało się wdrożyć i to w określonym ustawą terminie.
Roku patrzymy na to, udało nam się albo udaje się poprawiać na tyle, żeby można by było powiedzieć, że jesteśmy z tego zadowoleni. Faktycznie firma, która obsługuje zarówno pod względem wywozów, nasz związek pod względem rozliczeń, to w jaki sposób udało nam się również przygotować cały system finansowy, można by powiedzieć, że zaczyna, zaczyna spełniać nasze oczekiwania i jestem, jestem pewien, że, że kiedyś, kiedy będziemy to oceniać jeszcze bardziej historycznie niż taki, po takim roku, będziemy mogli powiedzieć, że to, to było dobre wdrożenie, dobry, dobry projekt Również dla mieszkańców pod względem finansów, bo, bo tak jak patrzymy na ceny dzisiaj po roku, to w wielu miastach są obniżane, ale obniżane do poziomu wyższego niż my mamy od początku. I to jest, to jest chyba, chyba też ważne, że, że ta cena została skalkulowana na niskim poziomie, ale jednocześnie gwarantującym możliwości funkcjonowania, bo dla odmiany są też takie samorządy, które dzisiaj mają kłopoty finansowe, a jak mówi ustawa, nie można finansować tej działalności z innych źródeł, to znaczy nie można po prostu przesyłać pieniędzy. I to, to są, to są takie, takie doświadczenia, które z jednej strony mamy my, a z drugiej strony, mam nadzieję, jak najmniej złych mają w tej chwili mieszkańcy.
Tego, jak powinien funkcjonować nowy system w praktyce, uczą się wszyscy. Zarówno samorządy, które w tym zakresie działają wspólnie poprzez związek, operator, zarządcy nieruchomości, jak i mieszkańcy. Nie jest to jednak zadanie łatwe i wymaga ciągłej edukacji.
Patrząc na to dzisiaj, największym problemem jest jednak wiedza o segregacji odpadów komunalnych. Stąd też nasze działania w tym kierunku na bardzo szeroką skalę. Muszę powiedzieć i się pochwalić, że jest to skala no, niespotykana, powiedziałbym powszechnie, ponieważ w pierwszym półroczu działania związku udało nam się do, dotrzeć z programem edukacyjnym do osiemnastu tysięcy młodych ludzi. Zaczęliśmy y, mówić o segregacji odpadów właśnie tam, na spotkaniach w szkołach, w przedszkolach. Natomiast w tym roku ta kampania przyjęła jeszcze większy obraz, ponieważ udało nam się pozyskać dotację z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w kwocie sto cztery tysiące pięćset złotych.
Praktyka pokazuje, że nowy system gospodarowania odpadami nie jest idealny i najprawdopodobniej już niebawem będzie nowelizowany. Na zmiany czeka też Pilski Związek. Jak na razie nie przewiduje się jednak zmiany stawki za gospodarowanie odpadami.
Na ten moment z pewnością w perspektywie do, do końca przyszłego roku nie widzimy żadnych przesłanek do tego, żeby myśleć o zmianie tej stawki, więc z tego punktu widzenia możemy być spokojni. Duży nacisk będziemy kładli na, na kwestie edukacyjne, bo to naprawdę jest jeden z bardzo istotnych, kluczowych elementów tego systemu i jeśli będziemy mieli dobrą współpracę z mieszkańcami, jeśli będziemy potrafili wywołać właściwe zachowania, jeżeli będziemy dobrze współpracowali, a współpracujemy coraz lepiej także z zarządcami nieruchomości, to myślę, że ten system w dalszym ciągu w naszym tutaj regionie, w Pile, w pozostałych gminach naszego regionu w dalszym ciągu będzie stawiany jako swego rodzaju wzorzec, coś, co warto podglądać i próbować nasze rozwiązania stosować także gdzie indziej.
Odpady z terenu działania Związku Międzygminnego Pilski Region Gospodarki Odpadami Komunalnymi, które nie nadają się do powtórnego przetworzenia, trafiają na składowisko w Kłodzie. Właścicielem składowiska jest gmina Piła, a zarząd nad nim sprawuje spółka Miejski Zakład Oczyszczania Wysypisko. Składowisko posiada status regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych. Składowisko w Kłodzie zaczęło być eksploatowane pod koniec lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Jego łączna powierzchnia wynosi prawie dwadzieścia hektarów. Składowisko, pełniąc rolę instalacji regionalnej, przyjmuje odpady powstałe w instalacjach mechaniczno-biologicznego przetwarzania oraz pozostałości sortowania odpadów komunalnych, które są głównym kierowanym tutaj odpadem. Na poszczególnych kwaterach odpady są zagęszczane przy pomocy kompaktora, a następnie przykrywane warstwą izolacyjną, która zabezpiecza je przed samozapłonem, dostępem gryzoni i ptaków, a także ogranicza emisję uciążliwych zapachów. Na składowisku w Kłodzie działa też sortownia surowców wtórnych oraz elektrownia biogazowa, która eliminuje emisję gazu składowiskowego. Składowisko po wielu modernizacjach spełnia dziś wszystkie wymogi wynikające z ustawy o odpadach. Umożliwiły one również jego eksploatację przez kolejnych trzydzieści lat. Składowisko z uwagi na znaczną odległość od zabudowań mieszkalnych i zalesiony teren, w którym się znajduje, nie oddziaływuje negatywnie na zdrowie mieszkańców. Cały teren jest ogrodzony i monitorowany. Na terenie gmin członkowskich Związku trwa kolejna, trzecia w tym roku, mobilna zbiórka odpadów problemowych, podczas której można pozbyć się mebli, dywanów i innych wielkogabarytów, sprzętu elektrycznego i elektronicznego, a także opon o średnicy do stu dziesięciu centymetrów. Warto więc się do zbiórki odpowiednio przygotować. Należy pamiętać jednak, iż odpady należy wystawić przed posesję lub do altany śmietnikowej, najpóźniej do godziny szóstej w dniu odbioru. Wystawianie ich poza terminami mobilnych zbiórek stanowi wykroczenie i zagrożone jest karą grzywny. Harmonogram najbliższych zbiórek wygląda następująco. Piła w dniach od piętnastego do dwudziestego drugiego września. Szczegółowy terminarz odbioru odpadów z poszczególnych ulic znajdą Państwo na stronie związku p r g o k kropka p l w zakładce Harmonogramy. Gmina Białośliwie, szesnastego września. Miasto i gmina Krajenka, szesnastego i trzydziestego września. Podział miejscowości na stronie p r g o k kropka p l. Gmina Miasteczko Krajeńskie, siedemnastego września. Gmina Okonek, część miejscowości, osiemnastego września.
Miasto i gmina Krzyż Wielkopolski, dziewiętnastego września. Miasto i gmina Ujście, dwudziestego drugiego września. Gmina Drawsko, dwudziestego drugiego września. Miasto i gmina Jastrowie, dwudziestego piątego września. Gmina Kaczory, trzydziestego września. W czwartym kwartale dwa tysiące czternastego roku zostanie przeprowadzona jeszcze jedna mobilna zbiórka odpadów. Jej terminarz znajdą Państwo na stronie Związku. Na koniec zachęcam Państwa do lektury najnowszego wydania Biuletynu Informacyjnego Związku pod tytułem Czyste gminy. W biuletynie znajdą Państwo między innymi praktyczny poradnik segregacji odpadów. Polecamy go szczególnie tym osobom, które mają wątpliwości, jakiego rodzaju odpady wrzucać do poszczególnych pojemników. Poradnik powstał z inspiracji jednego z mieszkańców, który przebywając w Norwegii natrafił na oryginalną ulotkę na temat segregacji i przesłał ją nam jako ewentualny pomysł do wykorzystania. Pomysł spodobał nam się do tego stopnia, iż wystąpiliśmy do Wydziału zajmującego się gospodarką komunalną w Urzędzie Miasta w Oslo o zgodę na wykorzystanie koncepcji w materiałach informacyjnych Związku. Taką zgodę otrzymaliśmy, co umożliwiło nam przygotowanie ulotki na potrzeby systemu obowiązującego na naszym terenie. Biuletyn powinien trafić do Państwa domów w pierwszej połowie września. To wszystko dziś, a na kolejne spotkanie zapraszam za dwa tygodnie, dwudziestego trzeciego września. Magdalena Wrejcewicz, do zobaczenia.